Hejka widzowie, witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy grali w walentynkowe obby, dlatego że się zbliżają walentynki. Właśnie tak zdecydowałam, więc zaczynamy. A w ogóle, to ostatnio mało filmików wrzucam na YouTube'a. No pamiętacie, że mój ostatni filmik był dawno temu w sumie, bo nie mam czasu aż tyle na YouTube'a robić, ale więcej mam czasu na TikToku i na Instagramie mogę też wrzucać różne posty. Więc w opisie zostawiam Wam nazwy mojego TikToka i Instagrama. No więc zaczynamy z tym obby, żeby było. Dobra, przechodzimy. A tak propos, to mam do Was kilka pytań. Jeśli chcecie, to mogę zrobić Q&A ze mną. Tylko musicie mi wysłać różne pytania. No, wiecie, <laughs> więc no wiadomo, żeby było. Ja sobie tam kilka powybieram, a o innych, które tam wybierzecie, to sobie następny filmik. No, żeby było na później. I tak, ktoś mnie pytał, czy zrobię filmik z widzami z Rivalsów. No to właśnie o to chodzi, że już nie gram tak dużo w Rivals. Już mi się to trochę znudziło, bo no wiadomo, ale mogę go zrobić i mogę tak czasem robić te odcinki z Rivalsów. No, żebyście też mieli co oglądać nowego. W ogóle to ostatnio właśnie na TikToku dużo rzeczy wrzucam, żeby tam, no. Ale gierki też może będę wrzucać, lecz na razie nie wiem. Na razie to nagrywam tam Tokę Bokę. Akurat zaczęłam moją pierwszą historyjkę, więc no. Też może tam będę czasem pokazywać twarz, ale to może być nawet przez przypadek, więc no. A ja raczej będę pokazywać twarz z jakąś inną twarzą, żebyście nie wiedzieli, którym ja jestem, albo po prostu będę zamazywać ją. No, żebyście nie wiedzieli, więc no. Dlatego nie nagrywam tak dużo live'ów. Nigdy w sumie live'a nie nagrałam nawet. No, wiadomo jak to jest, kiedy się nie chce pokazać twarzy. Ale ja to myślę, że bardziej zrobię tak na 100 subskrypcji. Pokażę twarz, bo to zajmie mi wieki na pewno. To jest wiadomo.
Ja to wiem. Ja to wiem, że po prostu mi się nie uda tak szybko zdobyć 1000, więc jeśli to będzie za szybko te 100 subskrypcji, to myślę, że raczej przewinę aż do 150, jeśli za szybko to do 1000, no i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo. Ostatnio się zastanawiałam też, czy chcecie nagrywanie z innych gier, lecz właśnie nie mogę za bardzo tyle nagrywać z innych gier, bo nie mam takiego wielkiego dostępu. No. Też słyszę na moich nagraniach, że nie ma żadnego, powtarzam, żadnego, no, nie ma żadnego mikrofonu, który tak nie robi tak jak dziwnie, że tak jak w telefonie mikrofon. No, wiadomo, o co mi chodzi, czemu ktoś do mnie dzwoni. Dobra. Więc wiadomo, o co mi chodzi. Lecz też mam taki pomysł, żeby takie tam rzeczy tam, no wiecie. No. Też więcej będę nagrywać z przyjaciółmi. Ostatnio chciałam nagrywać farmę. Wiecie, co to jest? To jest takie, że się sprzedaje kebaby i się sprawdza, czy są jakieś anomalie. No, wiadomo, o co chodzi, więc no, dobra. No i to tyle, myślę, że na dziś, więc no pa! Sorry za te dźwięki w tle.